Siemanko widzowie, witam na kanale Kulisy Oktagonu w specjalnym materiale wraz ze specjalnym gościem, a jest nim znany z TikToka TheSkateSlay. Siemaneczko.
Siemaneczko.
Jesteśmy u Ciebie nie bez powodu, ponieważ z jednej strony chcielibyśmy nieco zareklamować naszego gościa, a jednocześnie też odbieramy nasz sprzęt, ponieważ nasz gość zajmuje się komputerami, jest zapleczem technicznym redakcji Kulisy Oktagonu. I no właśnie, słówko do Ciebie, może takie na początek. Skąd się w ogóle wzięła u Ciebie zajawka na komputery?
Ogólnie powiem Ci tak, yy, mając kilkanaście lat, miałem pierwszy swój stary komputer. Stwierdziłem, że nie mogę grać w gierki, to trzeba było coś pomodyfikować. No i tak zaczęła pasja po prostu do komputerów, później technikum, szkoła wyższa. No i ogarnięte jest to, że cały czas w tym siedzę i to już jest to po prostu moją zajawką na co dzień.
Zajmujesz się, tak jak wspomniałem, właśnie zapleczem technicznym. Nam też składałeś sprzęt, który widzowie wyczekujcie, subskrybujcie kanał, ponieważ posłuży naprawdę do konkretnego materiału. Jeszcze Wam nie zdradzę, co to będzie, ale niedługo się dowiecie, dlatego polecam subskrybować, żeby być na bieżąco. No ale właśnie, poza jakby no składaniem, tym zapleczem technicznym, można też się do Ciebie zgłosić z problemami wszelakimi widzowie. Jakbyście mieli problem z komputerem, to to jest, to jest magik po prostu, nie? Ale pograć też lubisz.
No wiadomo, jak każdy człowiek, który posiada komputer, musi lubić pograć, bo inaczej to nie ma życia, nie?
No, więc jak już zapytałem Cię o te początki Twojej zajawki, to jakaś taka pierwsza gra, pierwsza taka gra, która Cię, nie wiem, wchłonęła, jakieś pierwsze nieprzespane noce, co to był za tytuł?
No to powiem Ci, taka nostalgiczna gierka, pewnie wielu z Was będzie pamiętać, to jest Metin dwa. Ta gra spędziła mi sen z powiek, no i grałem w nią dobre siedemnaście lat, czyli w sumie do zeszłego roku i tyle co pieniędzy na to wydałem jeszcze jak moja kochana mamusia mi dawała na doładowanie telefonu, ja przewalałem na tak zwane smocze monety, pozdrawiam Cię mamusiu, to po prostu no niezliczone ilości godzin, pieniędzy w to włożone, nie zwróciło się oczywiście nic, ale frajda jak była, tak w pamięci po prostu pozostaje.
No właśnie, mówisz, że no nie, nie było z tego jakichś pieniędzy, no była frajda, była masa godzin spędzonych przy komputerze i powiedz właśnie, co byś przekazał, nie wiem, no głównie młodym odbiorcom naszego materiału, którzy no, no nie ukrywajmy, za dużo czasu spędzają przy komputerze. Czy nie uważasz właśnie to, że, tak jak wspomniałeś, za marnację czasu?
Znaczy powiem Ci tak, mimo zmarnowania czasu to zgodzę się, ale biorąc pod uwagę, że ja byłem jeszcze tym typem młodzieży wychowanym, że nie tylko komputer, ale też i było trzeba wyjść pograć w piłę, e, no to powiem Ci, że ja te czasy pamiętam w ten sposób, a teraz widząc na przykład puste boiska, puste po prostu place, gdzie się odbijało piłkę chociaż głupią ścianę, no to to nie jest już to samo, dlatego takie wyjście na zewnątrz też dużo robi i wiadomo, nie zamykać się po prostu w pokoju w czterech ścianach i być, brzydko mówiąc, pasożytem, tylko czasem po prostu wyjść, przewietrzyć się i faktycznie trochę ruchu też człowiekowi po prostu nie, nie zaszkodzi.
Co twoim zdaniem wpłynęło na tą zmianę pokoleniową, że no niegdyś było nas trochę więcej na tych podwórkach, dziś mniej? Czy możemy tutaj wskazać po prostu na popularyzację komputerów? No niewątpliwie my jesteśmy z rocznika, gdzie no komputer w domu nie był codziennością, nie każdy miał kiedyś komputer, dziś tak naprawdę komputer każdy ma w kieszeni w postaci małego smartfona.
No powiem Ci tak, że e, moim zdaniem czasy najgorsze były te covidowe. Jak wszyscy zamknęliśmy się w domach, żeby pracować i uczyć się zdalnie, no to praktycznie wyjście na podwórko mogło się kończyć nawet jakimiś mandatami stosowanymi przez funkcjonariuszy i tak dalej. No to, to wtedy był ten duży problem, że lepiej było czasem zostać w domu niż po prostu wyjść i zaryzykować tym, że można parę stówek zgubić po prostu za głupi brak maseczki.
Czy uważasz, że ten okres właśnie covidowy jakby, no właśnie, bo on miał jakby takie dwie strony. Z jednej strony e, pokazało to, że wiele zawodów można wykonywać zdalnie i ta czasochłonna podróż do miejsca pracy, wiele godzin codziennie tam spędzanych, równie dobrze można wykonywać w domu, dzieląc to z domowymi obowiązkami, a z drugiej, tak jak mówisz, chyba trochę rozleniwiło społeczeństwo.
Tak, zgadzam się. Teraz bardzo e-sport poszedł w górę, przez co po prostu e, mamy te oczywiście zawody w różnych kategoriach gier, że są zawodowcy i to patrząc nawet na naszą rodzimą scenę Counter-Strike'a, jak kiedyś patrzyło się tylko na Virtus Pro, wiadomo i tak dalej, to był dwa tysiące dwunasty czternasty rok. E, tak teraz patrząc na te ekipy, to w tych graczach praktycznie mało kogo można znaleźć starszego niż dwutysięczny rocznik, co zwiastuje to, no, że faktycznie tych sportowców młodszych dużo nam przez ten okres wyrosło.
Jak mówimy o e-sporcie, no to poruszmy taki kontrowersyjny temat, e, który też przewijał się. E, pamiętam w momencie, kiedy Pasza Biceps był e, zakontraktowany w Fame, tak? Wtedy to pojawił się taki kontrowersyjny temat, czy e-sport jest sportem. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Moim zdaniem nie, bo sport od zawsze było mówione, że sport to jest ruch, sport to jest zdrowie. E-sport nie jest zdrowiem, a tak naprawdę potrafił niejedną psychikę zniszczyć, zwłaszcza na przykładach moich znajomych właśnie z czasów powiedzmy technikum, gdzie niejednokrotnie słyszałem, że nie mogę z kimś pograć, bo monitor po prostu był roztrzaskany z piąchy czy z czegoś innego, więc tutaj akurat powiem Ci, że nie, sport, e-sport to nie jest sport dla mnie.
No dobra, ale możemy to też ugryźć z innej strony, bo mówisz, że no e-sport czy też po prostu granie w gry komputerowe wzmagały agresję, ale możemy to też zaobserwować u wielu zawodników sztuk walk. Nie mówię o profesjonalistach, bo jednak profesjonaliści potrafią zachować poziom. Bardziej mówię o, może nie o zawodnikach, o chłopakach, co trenują po prostu sztuki walki w różnych klubach. I wiadomo, no nie zawsze swoje umiejętności prezentują na, na jakichś galach, czy nawet amatorskich, czy, czy tam wyżej, no ale przekładają swoją agresję, no nie wiem, na przykład w szkole na, na, na innych.
No to się zgodzę, że często tak niestety bywa w szkołach, zwłaszcza że mam paru takich osób, które po prostu po szkole, jak ja skończyłem technikum, poszli na studia innego po prostu rodzaju i byli jako nauczyciele w szkole i to faktycznie ta agresja lubi się przekładać na to, co jest po prostu w szkole, co jest niepotrzebne, nie? Wiadomo, jak to teraz wygląda, jak dzieciaki się zachowują. Zresztą jak co chwilę widzę przed swoim domem, co przychodzą dwunasto-trzynastolatki rzucające mięsem, nie będę tu mówił niekulturalnie,
Dziękuję, mniej roboty dla mnie.
to po prostu mam wrażenie, że faktycznie to no, kultura się niestety przeniosła w dużej mierze właśnie na, na inne osoby, nie? Że ta agresja jest i występuje cały czas.
No niestety, jest tak jak mówisz, złotego środka, wiadomo, jak, jak na wszystko nie ma, e, więc podchodźcie do wszystkiego z głową, czy to jest sport, czy to jest e-sport, we wszystkim starajcie się zachować rozwagę, a my co, no troszkę tam o przeszłości było, może, no a może jeszcze zostańmy trochę przy przeszłości, no bo e, tak jak wspomniałem, jesteś e, zapleczem technicznej, technicznym naszej redakcji. Czy miałeś e, już przyjemność, nie wiem, współpracować z jakimś większym twórcą, o którym oczywiście możesz powiedzieć, że, że byłeś jakimś jego tam zapleczem technicznym, budowałeś mu bazę, na której streamował i budował swój fanpage?
Bardziej nie, ale przytoczę historię raczej sprzed paru lat. E, będą pamiętali ci, co oglądają, tak naprawdę oglądali do tej pory kanał Rojo V trzynaście, tak zwany Royson. Dinozaur YouTube'a, ale była taka sytuacja tuż przed premierą mm, hmm, e, Cyberpunka, że zawinęli mu konto na YouTubie. No i gdzieś tam udało mi się do niego dostać i faktycznie udało mi się razem z pomocą techniczną Google'a odzyskać mu to konto po prostu na YouTubie. E, no nie ukrywam, chłop był mi po prostu dozgonnie wdzięczny. E, niejednokrotnie po prostu rozmawiał ze mną, jestem z nim w stałym kontakcie. E, staraliśmy się to później jakoś sensownie zabezpieczyć, zdradziłem mu, w jaki sposób to mogło po prostu się utracić, żeby po prostu uniknąć tego w przyszłości. No i to była taka właśnie jedna z takich przygód, gdzie z większym twórcą miałem styczność i to była chyba taka pierwsza sytuacja, gdzie później jeszcze w związku z moją pracą dużo osób ze środowiska właśnie e, YouTube'owego, tych właśnie e, technicznego, co tam ogłaszali się, jakie tam komputery, sprzęty robią i tak dalej. Często chodzili do mnie do porady, że coś im nie działa i tak dalej, bo jestem praktycznie tym człowiekiem, do którego się zgłasza na samym końcu, jak nic innego do głowy nie przychodzi. Ja mam zawsze nieszablonowe podejście i zawsze coś wymyślę.
Słuchajcie widzowie, na samym końcu wiadomo, jak, jak się już wszystko spieprzy, to trzeba szukać pomocy, ale my na szczęście zgłosiliśmy się na samym początku do Ciebie, więc tutaj też taka rada do widzów, jak chcecie zacząć tworzyć treści, nie tylko w internecie, czy nie tylko tworzyć treści, po prostu potrzebujecie komputera, macie jakiś swój skonkretyzowany cel, do czego potrzebujecie, to zgłaszacie się tutaj do Skate'a, mówicie, czego chcecie od komputera, co wy chcecie na nim robić i macie idealnie dobrany sprzęt.
Tak jest, dokładnie. Jeżeli czegoś potrzebujecie, możecie się zgłosić, czy z poradą samą, czy żeby coś złożyć, czy nawet fizycznie, żebym wam coś złożył. Nie ma najmniejszego problemu. Tak samo jakby się w razie W coś spieprzyło, ogarniemy. Wiadomo, na, że tak powiem, e, niemożliwe rzeczy robią do ręki, ale na cuda trzeba czasem poczekać.
Ale też niedługo, więc dużo cierpliwości Was to nie będzie kosztowało, a naprawdę konkretne efekty. My z kolei polecimy sobie z kolejnym tematem, bo jak trochę omówiliśmy ten sport, e-sport, ten też szkodliwości, które mogą z tego wynikać, to nasunął mi się jeszcze jeden temat, ponieważ no, ty w polskim internecie trochę jesteś, sam miałeś swój kanał na, na YouTubie, długo go prowadziłeś. Jak dziś oceniasz polskiego YouTube'a? Bo mówi się tak, no trochę się mówi, że śmietnik się z tego zrobił. Jak ty oceniasz dziś polskiego YouTube'a?
No moim zdaniem polski YouTube teraz nie ma jaj. Po prostu to jest rzecz wykastrowana, gdzie e, YouTuberzy nie mają w ogóle pomysłu na content. dziewięćdziesiąt procent pomysłów po prostu bierze się z zagranicznych YouTube'ów czy innych kanałów. E, jedyne co tak naprawdę to kanały komentarzy moim zdaniem trzymają po prostu e, poziom, bo one tak naprawdę zbierają całość relacji, całość po prostu informacji, które się wydarzyły w internecie, w naszym środowisku. No i po prostu zbierają to po prostu do kupy właśnie i nam jakby streszczają całość bez problemu, gdzie no, nie miałoby się czasu, żeby przed wszystkim posiedzieć i to jest jedyny sens, jaki tak naprawdę YouTube aktualnie po prostu siedzi. Z takich istotniejszych właśnie kanałów, co jestem bardzo zadowolony, że to poszło w tym kierunku, na przykład też dużo osób może kojarzyć, może zrobił małą reklamę, może nie, ale chodzi konkretnie o Gimpera, który, że tak powiem, z patostreamera stał się kanałem komentarzy, którego aż czasem fajnie się słucha.
Tak, kilku youtuberów wyewoluowało. Pewnie, no wiadomo, z biegiem lat zmieniała się perspektywa, ich dojrzałość. Jak, inaczej, jak, <laughs> inaczej chciałem skonstruować pytanie, nie jak, tylko którą platformę w polskim internecie oceniasz najbardziej pozytywnie? Żeby nie było tak, że cały czas negatywny jest ten wywiad, więc którą platformę w polskim internecie oceniasz najbardziej pozytywnie i dlaczego?
Ciężko mi to tak jednoznacznie stwierdzić, bo każda platforma ma swoją czarną stronę, tak, na przykład Twitch, przykładowo najbardziej popularna platforma streamingowa, nakłada bardzo dużo ograniczeń na swoich twórców.
Jej, że tak powiem, kuzyn Kik, tak, czy kuzynka, jest zupełnie zgoła inna, no bo tam na przykład różne rzeczy się dzieją, gdzie dziewięćdziesiąt procent tych patostreamerów się tam przeniosło, no bo wiadomo, mniejsze ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. O YouTubie już co nieco powiedziałem, no przykładowo mamy jeszcze tego TikToka, gdzie tam też różne rzeczy się dzieją, no ale TikTok jest taki teraz najbardziej moim zdaniem rozwijający się, ze względu na to, że TikToka głównie przegląda się na telefonie, a jeżeli biorąc pod uwagę, że mamy po prostu tam nagrywanie i tak dalej w pionie, no to najwygodniej się po prostu to ogląda, to się czyta, no jest to po prostu tak na każdą chwilę.
Czyli mm, jeszcze, inaczej, jeszcze doprecyzując e, moje pytanie, w sensie e, oceniamy ją teraz, e, z, to inaczej, czy twoja ocena była z perspektywy twórcy czy widza? Bo bardziej mi chodziło o, o widza, może nie doprecyzowałem pytanie, a drugie pytanie miało być właśnie o twórców, więc doprecyzujmy. Mówiłeś o...
Mówię o jako widz i teoretycznie jako twórca też. Bo biorąc pod uwagę jako widz, no tak jak mówię, TikToka ogląda się praktycznie wszędzie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o twórcę, no tam też wiadomo, mając swój kanał na TikToku, też oczywiście tworzę sobie tam głównie czy z komputerów, czy jakieś śmieszne filmiki i tak dalej. No to jest to po prostu tam dosyć fajna baza do wszystkiego i tak zwane shortsy, czyli po prostu krótkie filmiki, no, są najczęściej rozchwytywane, najłatwiej zapamiętywane. Na długie transmisje na właśnie pozostałych platformach, czy jakieś dłuższe filmy, no to trzeba mieć konkretnego widza po prostu z konkretnymi upodobaniami, żeby po prostu trafić w jego gusta.
Tak, no tutaj się zgodzę, bo e, sam, no właśnie jako redakcja Kulisy Oktagonu widzę pewne zestawienie pomiędzy treściami TikToka a treściami YouTube'a i e, faktycznie e, na TikToku, jeśli chodzi o tą grupę odbiorców, jest dużo łatwiej, przez te właśnie krótkie e, treści łatwiej się klika te, te obserwacje, a na YouTubie faktycznie, o ile nie są może jakieś gorsze te wyświetlenia, to faktycznie dużo wolniej się nabywa tych subskrybentów.
Dokładnie tak, po prostu trzeba mieć i trafić w konkretną kategorię, żeby to po prostu się u kogoś też wyświetlić na osi czasu, żeby to miało ręce i nogi. W TikToku wystarczy czasem parę trafnych hashtagów.
Właśnie, albo y, na TikToku parę hasz, y, trafnych hashtagów, a tutaj trafny kontakt. W opisie będziecie mieć y, oczywiście y, odnośnik do social mediów y, Skate'a. Y, od swojej strony chciałbyś, y, nie wiem, jeszcze jakoś za, zachęcić widzów, klientów może y, bardziej, y, jak do ciebie y, trafić?
A czy tak, ogólnie, oficjalnie możecie kierować się na Instagram, tak jak tutaj prowadzący powiedział, na, na dole będziecie mieli możliwość się skontaktowania przez poprzez Instagram, ewentualnie przez TikToka możecie śledzić tak samo moje live'y również ze składania kompów, czy wrzucania jakichś odcinków. Tak naprawdę, jak będziecie mieli jakikolwiek problem, jakiekolwiek pytania, służę pomocą.
Dokładnie, widzowie, macie problem, tu jest e, odpowiedź, e, tam gdzieś macie przycisk subskrypcji i dzwoneczka, żeby być e, z nami na bieżąco. Ja dziękuję Ci serdecznie za ten materiał, za ogarnięcie e, sprzętu na przyszłe materiały, widzowie, bądźcie czujni. I dziękuję Ci serdecznie za spotkanie, późna pora, więc <laughs> też już e, ja jestem w ogóle dzisiaj po gali e, Walcz i Pomagaj. E, ty- trzynasta edycja, kochani, naprawdę bardzo fajne widowisko. Niestety nie mogłem e, zostać do końca do main eventu, ponieważ main eventem dzisiejszego wieczoru jest spotkanie ze skate'em. Jeszcze raz wielkie dzięki, siemaneczko, do zobaczyska, widzowie, cześć!
Dziękóweczka.